W dębickiej bibliotece pod czujnym okiem specjalisty kształcili się młodzi detektywi. sześćdziesięcioro początkujących łamaczy szyfrów wzięło udział w warsztatach i spotkaniu autorskim z Dariuszem Rekoszem, autorem książek detektywistycznych dla dzieci i młodzieży. Niezależnie od czytelniczych preferencji, szóstoklasiści ze szkoły podstawowej numer trzy w Dębicy zaciekawili się szyfrowaniem.
Poznają różne sposoby szyfrowania wiadomości, tak żeby nikt ich nie mógł odczytać poza osobą, do której kierujemy tą wiadomość.
Mi się podobają bardzo. Można pobawić się w takiego detektywa. Nie interesuję się książkami detektywistycznymi, ale jest okej.
Dariusz Rekosz pisze nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych. Tworzy scenariusze, słuchowiska radiowe oraz felietony. Najmłodszym czytelnikom znany jest jako autor serii Mors, Pinky i. Jak mówi pisarz, szyfry można spotkać wszędzie.
One o tym nie wiedzą, ale dowiedzą się tego, czego uczą się studenci na pierwszym roku kierunku teoria informacji, a jest to szyfrowanie różnego rodzaju prostych rzeczy przy pomocy szyfru podstawieniowego, szyfru z przesunięciem i szyfru tablicowego. Forma jest ważna w szkole, niekoniecznie chętnie się uczymy, bo szkoła jest szkołą, natomiast poza szkołą dobrze jest pokazać, że można z języka i z alfabetu coś fajnego wyciągnąć. W wielu miejscach mamy do czynienia z tablicami, w których jest coś zapisane. W wielu miejscach możemy mieć do czynienia z rzeczami, które zastępujemy innymi. Są to nie tylko pojęcia, ale również różne wartości.
Zajęcia Jeżeli A równa się Z przeprowadzono w ramach projektu Bibliotekarz bliżej nas, realizowanego przez Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną w Dębicy.
Uzyskaliśmy środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Zorganizowała w bibliotece kolejne spotkanie autorskie wraz z warsztatami detektywistycznymi. Te spotkania dzisiaj odbywają się w dwóch turach dla dzieci. Myślę, że są ciekawe. Jak widzimy, dzieci bardzo się zaangażowały.
Szyfr na lusterku i szyfr wykonany za pomocą klawiatury. Uczniowie poznawali zarówno te proste, jak i mniej znane sposoby tworzenia ukrytych wiadomości. Dzieciaki miały również okazję wysilić umysły, rozwiązując zagadki zadawane przez prowadzącego. Na najbardziej skutecznych detektywów czekały nagrody.